Witamy w projekcie Look Like Me finansowanym przez Unię Europejską w ramach programu Erasmus+. Podcast jest częścią programu szkoleniowego dla nauczycieli i uczniów szkół średnich i ma na celu dekonstrukcję stereotypów oraz zapobieganie dyskryminacji ze względu na płeć. Porozmawiajmy o tym, jak uczniowie i uczennice mogą uczyć się zdolności adaptacyjnych. Rozwijanie umiejętności przystosowywania się i elastyczności u uczniów, a także otwartości na zmiany i wyzwania jest jednym z kluczy do sukcesu. Uczniowie i uczennice zdolni do adaptacji radzą sobie ze zmianami z wdziękiem i łatwością, nie są one dla nich wstrząsem, a zatem będą także szczęśliwsi. Jak uczniowie mogą rozwijać zdolności adaptacyjne, aby odnieść sukces? W świecie ciągłych zmian najlepszym sposobem jest szukanie sytuacji i interakcji poza strefą komfortu. To prawda, że zmiany mogą zwiększać stres i niepokój, ale także otwierają środowisko pełne możliwości. A jak zbudować takie pozytywne środowisko? Wymaga to pracy nad kilkoma kluczowymi elementami. Praca nad komunikacją w klasie powinna być skuteczna, częsta i proaktywna. Ważne jest, aby rozważyć wprowadzenie egalitarnego języka, uważność i taki ton, aby wszyscy uczniowie, niezależnie od płci, czuli się naprawdę wysłuchani i szanowani. Czy to w czasie zajęć stacjonarnych, czy online, każdy uczeń i uczennica muszą czuć się słyszani, a interakcje z ich strony i ich perspektywa odpowiednio potraktowane. Inne elementy, które należy wziąć pod uwagę w rozwijaniu zdolności adaptacyjnych, to rozwijanie umiejętności takich jak planowanie, organizacja, dzielenie się obowiązkami z innymi, elastyczność, rozwiązywanie problemów i samokontrola w zakresie zarządzania czasem. Tworzenie list i planów działania może być kluczowe, ponieważ jeśli uczniowie wiedzą, co należy zrobić w danym zadaniu, mogą ustalić odpowiednio terminy i własne cele. W ten sposób przygotowują się na wszelkie przeszkody i nieoczekiwane zmiany. Każda sytuacja może być rozwiązana, jeśli ktoś wie, jak radzić sobie z frustracją, spotykając się z problemem lub dyskryminacją ze względu na płeć. Dlatego rozwijanie umiejętności adaptacji jest niezbędne. Praca nad umiejętnościami adaptacyjnymi jest okazją do rozwoju i będzie miała istotny wpływ nie tylko na wyniki i samopoczucie Twoich uczniów, ale także na przyszłe sukcesy akademickie, zawodowe oraz dekonstrukcję stereotypów dotyczących płci. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu i zapraszamy na kolejne odcinki.